Jestem z Gdańska, Adam Niedźwiadek, jadę z numerem 359.
Za chwilę startuje grupa z godziny 9:00. Trasa jest wasza.
Na razie. Do zobaczenia. Dzień dobry.
Kamerzysta chce orzeszka.
No bardzo chętnie. Ty mi debiutujesz w tego typu imprezie?
Tak, to jest mój pierwszy ultramaraton.
Okej, ale w ogóle pierwszy raz jedziesz rowerem z numerem przypiętym, czy coś jeździłeś już?
Jeżdżę od 10 lat Kaszebę Runda, to jest taki kaszubski maraton szosowy.
A, szosówka. Okej.
To ten mam już objeżdżony 12, 11 razy.
Okej. I co cię tu przyciągnęło na tą Pomorską? W ogóle co cię przyciągnęło na ultra, co cię przyciągnęło na Pomorską?
Na Pomorską i na ultra przyciągnął mnie kolega, który jedzie z tyłu.
Aha. I dalej jest twoim kolegą, czy już przestał być?
Dalej jest moim kolegą, jest super. No mocno się obawiałem, czy ja sobie tutaj poradzę i czy to nie są za wysokie progi. Ale no nie chcę zapeszać, natomiast pierwszy dzień wyszedł mi dużo lepiej, niż się spodziewałem, czyli obstawiałem gorzej.
Ale czego się bałeś? Znaczy, co uważałeś, że na co nie dasz rady?
Głównie momentów technicznych, czyli że będzie za trudno, może ten rower to jednak nie MTB.
A.
Ja próbuję udowodniać, że szosą można wszędzie.
A to jest szosa?
Formalnie jest to szosa, tyle że w tej chwili udaje gravela, bo ma szerokie kapcie.
Aha. O, ale daje radę.
Daje radę i daje dużo lepiej radę niż ja.
Okej.
Także odkrywam nowe możliwości, co ten rower potrafi.
A ty nie dajesz rady, bo?
A ja na razie daję radę, właśnie o to chodzi, że daję radę.
No ale mówisz, że rower lepiej daje niż ty, czyli gdzie?
Mam wrażenie, że w nim jeszcze drzemią większe możliwości, a mi się czasami odwaga kończy.
Aha. A, okej, w tym sensie, rozumiem. Czyli jeszcze byś docisnął na przykład na zjeździe, ale się boisz.
Dokładnie tak, szczególnie jak jest szutrowy i zastanawiam się, czy będzie zaraz korzeń i będę leciał przez kierownicę.
Okej.
A chcę dojechać do mety, nie?
Gdzie nocowałeś?
W Starym Resku, czy pod Starym Reskiem, taka stacja Chill Out. Świetne miejsce, bo byli zupełnie przygotowani.
A który to był kilometr w ogóle?
To był 171 kilometr.
Aha.
I no niesamowicie miłe przyjęcie. Po prostu panie przyjechały, powiedziały, że czekają z kolacją, żebyśmy się umyli. Tutaj ręczniczki, no więc po prostu było to tak miłe. No naprawdę mogę to polecić, bo to rewelacyjne miejsce, więc my wszyscy tacy brudni tam wpadliśmy.
Aha.
Wykąpaliśmy się, zjedliśmy kolację, ciepła herbata, dzisiaj rano śniadanie.
Ale to jakaś agroturystyka, czy jakieś...
Tak, to jest agroturystyka. To czy to wygląda jak duży dom weselny.
A, okej.
Świetne miejsce.
I rozumiem, że przystąpiłeś wypoczęty i wyspany do kolejnego etapu.
Możemy tak, umówmy się, że tak jest.
No bo 171 to taki dobry chyba na początek dystans. Właśnie, że nie przegiąłeś, nie jakieś 250 czy coś, tylko...
Tak, tym bardziej, że my startowaliśmy o 9, więc nie mieliśmy aż tak dużo czasu.
Aha. Szykowałeś się jakoś specjalnie na ten wyścig?
No, w zasadzie tak. To znaczy, poza tym, że jeździmy z Krystianem w zasadzie dużo, cały czas. Różne takie wyprawy bikepackingowe z rowerem kilkudniowe to już mam parę za sobą.
Aha.
Ostatnią pod koniec maja w deszczu. I dodatkowo zrobiliśmy objazd części trasy pomorskiej 3 tygodnie temu.
Aha, ale której części?
No, jednej, która będzie niedługo za nami, tam w okolicach Kołczna, czy tam za Miastkiem, w okolicach Miastka.
Aha.
I potem ostatnie 100 km do Gdańska też mamy objechane.
No bo to wokół własnego śmietnika, rozumiem.
Dokładnie tak. Tyle, że trafiliśmy na fatalną pogodę.
No to może i dobrze, bo to zawsze trzeba ćwiczyć podobno w złej pogodzie, a nie w dobrej.
8 stopni i deszcz.
Takie są teorie.
No, jakbym miał jechać pomorską w tamtej pogodzie, 8 stopni i ciągły deszcz, to byłoby to chyba ponad moje siły.
No właśnie, no jakbyś wystartował, to już nie miałbyś potem wyjścia, nie?
No, mógłbym zejść z trasy.
No, zależy na którym kilometrze, powyżej któregoś już się nie schodzi, tak, że tylko się kończy, żeby nie wiem co. Tak, tak.
No nie wiem. Mieliśmy okazję pomagać koledze, który na dosłownie 20 kilometrze zerwał przerzutkę.
Aha.
Pękł mu hak, zerwał przerzutkę.
O kurczę.
Pomogliśmy mu rozkuć łańcuch, pojechaliśmy dalej, no i potem wieczorem widziałem, że on chyba zrezygnował, bo jego tracker był w Goleniowie.
No tak, jak nie miał haka, nie miał przerzutki, no to rzeczywiście.
A czy zrobił sobie 1 na 1?
No ale to jednak łańcuch lata.
Nie wiem, czy on był w stanie jechać.
Chyba nie, bo łańcuch lata po no zresztą nie wiem, to już.
No nie wiem, no pomogliśmy mu.
Okej.
Więc miałem za sobą skuwacz i trzy szczypce do rozpinania spinki. Nie sądziłem, że użyjemy ich w pierwszych 20 minutach.
O! No to szczypce to rzeczywiście, że wozisz szczypce to rzadkość.
Dlaczego?
No nie mówię, że chyba rzadkość, tak. A będę pytał teraz ludzi, bo to tak z ciekawości. Ja też szczypce nie lubię rękami rozkuwać łańcuchów, więc staram się mieć szczypce. Jakieś plany jeszcze masz na ten sezon? Jakieś następne starty?
No mamy razem z taką grupą znajomych w zasadzie co chwilę, więc z Krystianem jedziemy w następną sobotę 301 dnia.
Aha.
Chcemy tam pobić nasz rekord 260. To jeszcze...
Ale to w ramach jakichś zawodów? Nie, po prostu.
Nie, w ramach pokonywania własnych jakichś tam ograniczeń.
Jasne.
To jeszcze ze znajomymi, z koleżankami, także będzie nas większa grupa. Jeszcze jedną wyprawę bikepackingową mam. No i tak trochę nieśmiało myślę, żeby nie wystartować w lubuskiej szosie, bo ja jednak bardzo lubię asfalcik i szybko.
Czyli ty bardziej za szosą jesteś.
Nie, nie wiem. Zapytaj mnie na mecie, czy mi się to bardzo podobało. Na razie mi się podoba.
Aha. Co jest takiego fascynującego w tych ultra? Dlaczego ludzie tutaj przyjeżdżają? Właśnie dlaczego ty przyjechałeś? Dlaczego startują? Co to takiego fascynującego jest?
Ja nie... Zastanawiałem się, ale ja wczorajszy dzień dobry kawał jechałem z bananem na twarzy. No więc zamiast jakby przeklinać, narzekać na pachulszczyzny, na wiatrołomy, no to po prostu byłem cały uchachany, więc to chyba jest coś takiego, że jedziesz jakąś ciężką trasę i nie jest ważne, które miejsce zajmiesz, bo już samo przejechanie jest jednak mimo wszystko dosyć sporym wyczynem, przynajmniej dla przeciętnego kolarza.
Aha.
Więc myślę, że to jest taka chęć udowodnienia sobie czegoś, posmakowania czegoś. Ja to traktuję jako kolejną rzecz, którą można robić na rowerze. Próbuję już różnych rzeczy na tym rowerze.
Aha.
Jeżdżenie szosą zimą w oponach z kolcami zrobiłem, fajne.
No i życzę wam miłej jazdy.
Dzięki wielkie, trzymaj się.
Chyba jesteście dzisiaj najbardziej entuzjastyczną ekipą, jaką filmowałem. Także pomachajcie do kamerki. Nie no, generalnie wszyscy są zadowoleni, ale z was jakoś bije. Wszystkim jesteście wypoczęci. To tak nie jest dość częste dzisiaj. Nie, bo ludzie się zajechali pierwszego dnia, to jest...
To dlatego, że siedzieliśmy tam pod tą oborą, więc wciągaliśmy orzechy.
Może dlatego.
Dokładnie, to dzięki mieszance studenckiej.
Powodzenia, trzymajcie się.
Hej!